Zaduszki takie. Mój znicz zielony się pali cały czas, ale postanowiłem przywieźć, bo to był mój wkład, który wstawiłem w czyjś znicz. A tutaj przywiozłem taki znicz z kolei bez wkładu, z taką dedykacją. Wydaje mi się zasadna. I tu akurat widzę, że ktoś postawił z kolei sam wkład, więc żeby było ładnie, to wykorzystam wkład i wstawię go w znicz. No i tak to teraz wygląda.